Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale, zapraszam Cię do jego subskrypcji, będziesz otrzymywał aktualności podatkowe takie jak w niniejszym filmiku. Słuchajcie, moi kochani, ostatnimi czasy widzę pewne wątpliwości i pewne kontrowersje związane z tym, czy split payment będzie obligatoryjny, gdy wartość faktury przekroczy bądź będzie równa piętnaście tysięcy złotych, czy wartość transakcji. Przepis mówi, że split payment będzie obowiązkowy, gdy wartość faktury będzie równa bądź wyższa niż piętnaście tysięcy złotych brutto. Skąd więc to zamieszanie, dlaczego niektórzy uważają, że chodzi o transakcję? Po pierwsze, zacznijmy od tego, że transakcja jest pojęciem szerszym od faktury, bowiem kilka faktur może być wystawionych w ramach jednej transakcji. Czyli zawieramy z kimś jakąś ramową umowę i na przykład według tej umowy co miesiąc będziemy się fakturować. I w tym przypadku transakcja jest pojęciem szerszym, jest w pewnym sensie synonimem umowy, a faktura jest pojęciem węższym i co miesiąc ją wystawiamy. Czyli transakcja tak naprawdę może składać się z kilku czy nawet kilkunastu faktur. W ramach jednej transakcji może być kilka zamówień, kilka dostaw towarów czy świadczenia usług. Więc transakcja jest pojęciem szerszym niż faktura. Skąd pewne wątpliwości? Przypomnę Wam, w projekcie ustawy dotyczącym split paymentu rzeczywiście było napisane, że piętnaście tysięcy złotych będziemy odnosić do wartości transakcji. Jednakże w finalnej wersji ustawy, która obecnie obowiązuje, czy tak naprawdę zacznie obowiązywać od pierwszego listopada, jest już mowa o fakturze. Czyli reasumując, jeżeli wartość faktury jest równa bądź wyższa niż piętnaście tysięcy złotych brutto, będziemy stosować split payment, gdy co najmniej jedna pozycja będzie z załącznika piętnastego. Niektórzy o tej transakcji ciągle mylnie mówią, dlatego że w podatkach dochodowych pojawiają się od przyszłego roku, od roku dwa tysiące dwudziestego przepisy, które mówią, że jeżeli podatnik ureguluje płatność w odniesieniu do transakcji przekraczającej piętnaście tysięcy złotych na niezgłoszony przez kontrahenta rachunek bankowy do Urzędu Skarbowego, to będzie problem z zakwalifikowaniem takiej płatności do kosztów podatkowych. Jednakże przy split paymencie zdecydowanie jest mowa o fakturze. Co więcej, Ministerstwo Finansów w wyjaśnieniach, które dzisiaj i wczoraj do mediów przedstawiło, również powiedziało, że chodzi o fakturę i ministerstwo również dopuściło pogląd, w ramach którego jeżeli mamy na przykład transakcję na trzydzieści tysięcy złotych, to możemy ją podzielić na dwie faktury o wartości niecałe piętnaście tysięcy złotych i wtedy split payment będzie nieobowiązkowy. Czyli reasumując, moi kochani, od pierwszego listopada stosujemy split payment, gdy jest transakcja pomiędzy przedsiębiorcami, gdy na fakturze jest co najmniej jedna pozycja z załącznika piętnastego do ustawy i gdy wartość faktury będzie równa bądź wyższa piętnaście tysięcy złotych. Jeżeli mój filmik Ci się podoba, zapraszam do subskrypcji, do udostępniania, do zalajkowania. Pozdrawiam, do zobaczenia.